To o ten teren od lat toczy się batalia. Mieszkańcy już 40 lat czekają, aby tu powstał park i teren sportowo-rekreacyjny. Ale te działki atrakcyjne są dla deweloperów. Firma Wechta po zakupie terenu chciała wybudować tu osiedle na 2000 mieszkań. Zaprotestowali jednak okoliczni mieszkańcy.
My domagamy się tak naprawdę realizacji funkcji parkowej na 41 hektarach w centrum Rataj.
Deweloper uzyskał decyzję o warunkach zabudowy. Inwestycji jednak nie rozpoczął, bo na przeszkodzie stanął wyrok samorządowego kolegium odwoławczego. Firma Wechta odwołała się od tej decyzji. Dziś jednak sąd oddalił jej skargę.
Budowy oddala skargę.
Po rozprawie Adam Pawlik z Ratajskich Porozumień Rad Osiedli nie krył swojego zadowolenia.
To wielki sukces dla Ratajskiego Porozumienia Rad Osiedli, jak również dla Stowarzyszenia My Poznaniacy, gdzie w ostatnim czasie wspólnie występujemy w tej sprawie i jak wszyscy widzimy, prawda wychodzi na jaw.
Według radnych miejskich w spornym miejscu powinien powstać park. Prezydent Ryszard Grobelny decyzję radnych uważa za błąd. Zdaniem prezydenta miasto na tym straci, bo teraz będzie musiało odkupić teren od dewelopera za 100 milionów złotych. Lech Mergler ze Stowarzyszenia My Poznaniacy dzisiejszy wyrok uważa za sukces.
Cieszymy się, no tak myślę, że ulga, że nie w drugą stronę, natomiast liczyliśmy na to, że sąd uchyli te warunki zabudowy.
Sprawę ponownie rozpatrzyć ma Wydział Urbanistyki Urzędu Miasta. Wicedyrektor Wydziału Tadeusz Jurga w tej sprawie wypowiadać się nie chciał. Czeka na pisemne uzasadnienie. Wyrok jest nieprawomocny. Adam Wardeński, Puls Dnia.